Teraz walczy Bernard Kuta, Jan Bilski.
Czyli zwycięzca turnieju miecza długiego, Bernard Kuta i Janek Bilski. Jan Bilski zachęca, aby Bernard do niego podszedł.
Janek tutaj wykonuje taktykę udawania, że pada deszcz i wtedy wszystkie robaczki z ziemi wylatują.
Połowa czasu za nami. Dalej takie szachy, wyczekiwanie. Co zrobi przeciwnik? Ostatnie 5 sekund tego starcia. I koniec czasu! Brawo! Brawo dla panów!
Gotowi?
Okej, no to zaczynamy.
Walka!
Wyrównany pojedynek w poprzedniej rundzie.
Krzysiek
Starają się nie tracić punktu.
Jeszcze.
Teraz tutaj ostre starcie, aż sędziowie musieli pierzchać. I tutaj Janek prowokuje jakimiś tutaj uderzeniami w swoją tarczę. 10 sekund do końca. Jeszcze czas na ostatnią wymianę. Koniec czasu.
I uwaga, to co wszyscy lubią najbardziej.
Na środek.
Nie chcę tego wypowiadać, ale oni już wiedzą.
To więc powiem ja. Dogryweczka.
Dogryweczka.
Bardzo wyrównany pojedynek, naprawdę. Widać, że tutaj nikt nie idzie na hura, tylko każdy wyczekuje na swój cios, dlatego tych punktów nie jest za wiele, ale każdy zna swoją wartość i wartość przeciwnika, dlatego się boi, żeby nie stracić głupio punktów.
30 sekund. Walka!
30 sekund. No i teraz poszli w wał. Ale za chwilkę koniec i 3, 2, 1, koniec. Stop. Naprawdę nagrodźcie ich brawami, bo dali siebie wszystko. Zwłaszcza, że była dogrywka.
Zwycięzcą jest Jan Bilski.
Jan Bilski, wielkie brawa!